<sighs> O, o mój Boże. Jak my to wszystko przeżyliśmy. O, ten... Hej, dinozaurze! Co to ma być? Wciągacie nas tu na jakieś grze, żeby po prostu nas mordować po prostu, tak? Co to jest w ogóle? Co to jest? Wszyscy powiedzieliście, że chcecie brać udział w tych grach. Nie moja wina, tylko wasza. Witaj, snajperze. I dobra robota. Heh, dzięki, ale naprawdę nic wielkiego. Liderze, pierwsza gra skończona. Dobra, teraz będą pewnie narzekać, jak znowu pójdą do ich sypialni. Ale cóż, po prostu wytłumaczę im co, co zawsze. Tak się robi. Praworęczne pójdzie i po prostu poinformuje graczy. Tup. No widzicie, my akurat przeżyliśmy, a co mają powiedzieć oni? Drodzy gracze, proszę przejść z powrotem do swojej sypialni. <clears throat> Dobra, chodźmy. Na razie chowam snajpera, ale chyba go użyję w następnej grze. Hmm, no szczerze na ekranach wszystko dobrze wygląda. Kontrolo! A, hej szefie! Dzięki za pomoc. Dobrze ci poszło w wyszowaniu ruchu. E, nic takiego. Ja, ja się boję. Spokojnie, przeżyjemy to jakoś. Chcesz być w drużynie? No, czemu z tobą? No bo wiesz, ja jestem praktycznie tutaj mordercą, a ty byś mi się przydał z tym długim twoim ogonem, to możesz kogoś praktycznie udusić. No dobra. To chcesz być w drużynie? No, w sumie z tego samego regionu jesteśmy. Możemy. Och, ta cała ta sytuacja jest takie nie cool. Opatrzcie, to nie jest ten Asbury z naszej klasy? <laughs> No chyba tak. O M G, Fela, jak my to przeżyliśmy? Ej, no nie wiem, ale takie bad freaks vibes. Życzę szczęścia tamtemu gościu. On jeszcze nie uratował. Hej, mogę do was dołączyć? No w sumie tak. O, nie mam drużyny. A do was mogę dołączyć, jeśli to nie będzie problem? Ta, dołączajcie. Dobra, to masz solidną czwórkę. Tato, to było straszne. Wiem. To wszyscy jesteśmy drużyną. W sumie jesteśmy mądrzy, żeby się stąd wydostać, nie? No to jesteśmy. Ja się zgadzam. <sighs> Ty, stary, dzięki, w ogóle każdego uratowałeś na tej grze. Ja? A, dzięki, no, nie ma za co. Janek, żyjemy! O, Bartek, wiem, że to jest trudno, ale jakoś się wydostamy. Ja z nikim nie będę pracował. <laughs> Hej, mogę być z tobą? W drużynie? Okej. Ty co to?